Siema widzowie, witam w nowej serii na tym kanale G T A pięć Historia Smithów. W tej serii Lukas będzie starał się rozwiązać wszystkie tajemnice swojej rodziny. Co się dzisiaj wydarzy? Zapraszam do oglądania.
Aż przyleci, ale nie wiem.
Pracuję nad prototypem broni. E, Boże, nie broni, tylko zbroi. Sorry, mam katar. Też może tak.
O Jezu.
Ogólnie wam powiem, że się zmieniliście.
No. Tak trochę. Kiedyś każdy musiał raz. Kiedyś każdy musiał, nie?
Mm.
W ogóle Lukas, przebudziło się to, co ci kiedyś ojciec podał, czy nie?
Co?
Jeszcze się nie przebudziło.
Sprawę z tym starym prykiem.
No ta nanotechnologia, ta stara.
Nie wiem.
Przebudziła się?
Nie.
Bardzo dobrze. No tak najdłużej, tak najdłużej.
Biorę się.
No cholera.
O, sorry. Ja pierniczę.
Szefie, szef ma szefa pozabija zaraz.
W sensie się przebrałem w czasie.
Takie auto milion kosztuje.
Takie auto?
Oj, sorry.
Ogólnie ja już chciałem ci, Lukas, powiedzieć, że nie jestem taki bogaty jak kiedyś. Troszeczkę mi F I B zabrał.
No.
No i mi się to nie podoba. Ale...
A pan też ma problemy z F I B? No i mamy tak samo.
Ja byłem, jestem byłem członkiem F I B, byłem, byłem dyrektorem.
A.
Więc
Na emeryturę odszedł.
No wiem akurat, ale
odszedłem od stamtąd, bo już nie chcę się ingerować w te sprawy.
Lukas, możemy pogadać na osobności zaraz.
Tak.
fajną ma pan bluzę.
Nawet jak chcesz to teraz.
Dziękuję.
No to chodź na chwilę.
Poczekaj chwilę, Rax, bo Zak mnie o coś prosi.
Dobra, idę się tam z gościem u siebie.
Idź się zająć sobą chwilę.
No i tam whisky się napij.
A pan tam pan...
No, właśnie mi się to przydało.
No co jest?
Mm, tak jak, że wiesz, nie?
No.
Ostatnio jakby dwa lata temu, czy tam rok temu, podjąłem się badań na nanotechnologicznych, jakby no.
No.
I zaczyna się to przebudzać.
A, super.
Więc jak będę miał atak padaczki, to lepiej zostaw mnie, nie?
No. A w ogóle co ty tak ostatnio znikasz?
Kto tam strzela?
Co chwilę gdzieś ci nie ma. Znikasz.
No, choć ja to mam nanotechnologię takie, ona jakby czasami nam kontroluje.
A. Aha.
I to jest najgorsze, że to jest, nawet ataki mo może być zaraz powiedziane.
A, świetnie. Świetnie, po prostu super.
Dlatego mam ten tatuaż na mordzie.
Mhm.
Ja po prostu na tak nie dotykaj mnie.
Dobra.
Chodź do góry.
Ja pi-
O. Dobra. Lukas żyje.
Podać dla pana szefa.
Nic, nic.
Dla pana zero jeden.
Nie, nie, nie.
No, w ogóle kolejna wioska jest w budowie, Rex. Nie wiem, czy ci mówiłem.
No dobrze, fajnie.
No. Ludzi mamy coraz więcej. A w ogóle były jakieś ostatnie zamieszki, cokolwiek na Kajo? Czy spokój w terenie?
Spokój w terenie.
No, mnie się pytasz?
Co to było?
Co to za...
Nie wiem.
Zaraz tam wylecę z kałachem, Boże, co wy się staracie? Ten czysty.
Prowadzić alarm?
Co to kurde było?
Prowadzić alarm? Szefie.
Najlepiej.
Szefie.
Tak, wprowadź alarm.
Dobra. E, wprowadzamy alarm poziomu drugiego przez e, strzelanie w okolicach willi.
Ja pi...
Proszę o bycie przygotowanym na każdą następną.
Się przypomina akcja sprzed ośmiu, po sześciu. Boże, dobra, już rachubę straciłem.
Ty, czemu prąd zgasł?
Dawnych lat.
Co jest?
Helikopter!
Ja p***dolę.
Cholera. Przypomina mi się, jak to może zrobić blackout.
Jest zidentyfikowany helikopter.
Przyjąłem.
Mm. Lukas tylko Osh może zrobić blackouta. On tylko ma takie dostępy.
Jezu. zero zero do wszystkich jednostek. Niezidentyfikowanych śmigłowiec nad Kajo. Strzelać bez rozkazu. Powtarzam, strzelać bez rozkazu.
Idę po, idę po rakietnicę.
Przy...
Lukas, odsuń się, żeby się nie dostał rikoszetem.
Przyjąłem.
Poleciał gdzieś.
Ja mam cela jak z baba z wesela.
Zniknął gdzieś?
Zostaw.
Dostał, dostał, dostał.
Co to za śmigłowiec?
Dostał, dostał, to jest jakiś bardzo mocny helikopter.
Dobra, dobra, uwaga, uwaga, uwaga.
Strzela! Co to jest? A!
Ja p...
Żyje, jeszcze żyje.
Co to kurde jest?
Oglądać snajper.
Chłop nam zrobił ostrzał rakietowy.
Jakimiś rakietami zaczął strzelać, prawie nimi dostałem.
Kas. Stój. Pożyczyłem snajperkę z biura. <laughs> Już proszę, masz, oddaję ci.
Dobra. Spoko.
No. Fajnie tu. Stare
Cywile nie
Aha.
wspomnienia wracają.
zginęli?
Co?
Gdzieś tam robi ostrzał rakietowy.
zero zero do wszystkich jednostek.
Do wszystkich jednostek.
E, są jakieś
Czekaj, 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 czekaj. Pozna...
E, są jakieś straty w cywilach?
straty w cywilach?
Poznaję twój głos. Czy ty nie jesteś czasem ten Zak?
Tak, to
To ja.
Tak to jest, tak.
jest Zak.
Jo.
Trochę się zmienił.
No, właśnie widzę.
Szefie, przez moją zasadę, że my mówimy do siebie tylko numerkami.
Co?
Chodźcie może do willi, będzie bezpieczniej.
Że ogólnie jutro są moje urodziny?
Mieliśmy, mieliśmy mówić do siebie tylko numerkami przecież.
czterdzieste pierwsze urodziny?
No.
No.
Kupa lat. Stary pryk ze mnie.
<sighs>
Dobrze, to da radę sprowadzić moją rodzinę tutaj na Kajo.
Coś jest nie tak.
Chodźcie może się pokąpiemy.
Jak ja kocham
Może
Sprawdź, czy nie ma żadnych strat w ludziach.
w ogóle.
W cywilach.
W cywilach.
Ja?
Nie.
Nie.
Nie ma, nie ma, nie ma, bo jest były informacja. Jest były informacja o tym.
Dobra, całe szczęście.
Ogólnie ja umiem jeszcze grzebać w samochodach, więc się pobawię trochę.
Zak, skąd tu się wziął ten śmigłowiec?
Czekaj, bo... O Jezu. Zaczyna się atak, czekaj, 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 czekaj.
Ja pierdzielę. Mam krótkie pytanie, czemu nie włączył się alarm? Ja go nie, nie autoryzowałem. Co to był za śmigłowiec w ogóle? Wyjaśni mi to ktoś. Zak, okej jest? Zak.
Już lepiej, no już lepiej. To tak właściwie wygląda.
Co to od tego nano?
Mhm.
Ja pierdzielę.
Słyszałem jakiś śmigłowiec.
Znowu?
Szefie, szefie, w ogóle co się stało z zero dwa?
zero dwa nas zostawił.
Aha, nigdy szef nie chciał powiedzieć.
Już lata temu. Poinformowałem jednostki S B C.
No właśnie wiem, właśnie wiem. Nie poinformował pan chyba. Że nas zostawił.
Informowałem o tym jednostki S B C. On już nie ma wstępu na Kajo.
Może ja wtedy byłem na urlopie. Co jest?
Co jest? Może się coś...
Masz, człowieku, uszkodzony ten samochód?
O, świetnie.
Tym jeździć.
Wyjedźmy stąd. Albo niech się coś schowa, bo to jest zagrożenie dla nas życia
Najlepiej.
Powiem ci tak, Lukas.
osoba.
Co?
Co?
Przez te parę lat podszkoliłem się wiedzą o mechanice i masz
Dobra.
Dobra.
trochę małych usterek, które
Musimy jechać w
Musimy jechać w
trzeba pilnie naprawić.
bezpieczniejsze miejsce.
bezpieczniejsze miejsce
Dobra, to wsiadać.
Niż tu.
niż tu.
Aha.
Jedziemy stąd.
Ciągle ktoś coś
Dobra, kolego.
Ciągle ktoś coś wybucha.
wybucha. Uciekajmy stąd.
Siadaj.
E, proszę o tutaj na willę więcej ochrony, bo tutaj coś się dzieje niefajnego.
Siadaj szybko.
Znowu blackout.
Ja kieruję.
Znowu blackout.
O Jezus. Jackson, siadaj.
Właśnie tak, właśnie tak.
Siadaj.
Maskę zamknę, czekaj. Moment. Może mnie nie wjeżdża. Okej.
Siadaj, siadaj.
Siadam.
Co się tutaj dzieje?
Nie wiem, stary, nie wiem.
E, mam pytanie, Zak, do ciebie. Czemu ten pieprzony śmigłowiec nie wywołał alarmu?
Mhm.
O co chodzi?
Możliwe, że nie zarejestrowano. Zdarzają się takie sytuacje. No bardziej od K N L-a, ale wątpię, żeby K N L nam potrafi zrobić ostrzał przelotowy.
Nie wiem, zostać twoim hakerem, em, te...
Ale teraz co wiem hakerem niby, czy on go nie namierzył?
No bym go nie namierzył
Lukasu.
Bo Nate, Nate
widzę jak
Nate
ostatnio nie mam z nim kontaktu. Ostatnio
Wow.
Oła!
po prostu musiał się ukryć.
po prostu musiał się ukryć.
To się, Lukas, nie bolało?
Ała, no trochę.
Ała, no trochę.
A, obiłeś się.
Auć.
A.
No, uderzyłem się głową w siedzenie.
Mm.
Żyjecie?
Ten, ten samochód ma ten jakby awaryjny jakby rzecz.
Ja żyję.
Był jakiś mocniejszy wypadek, mocniejsze uderzenie, to tam poduszki się otworzą.
Ja ten samochód mogę naprawić, no spokojnie. Potrzebuję części.
O, o.
To staranówka, spokojnie.
A ten Rakson ma jutro urodziny, tak?
Ale tam widziałem, że pod maską jest tam wielu luferek.
Lećmy na chwilę do... Nie wiem, do domu Raxa może.
Ty, mo most ktoś zrobili!
Może przespimy się w domu Raxa.
Most tu zrobili, most tu zrobili!
No.
Co tu się stało?
Nie widziałem. Jedź
Co
No już jakiś
mostem.
robię?
czas temu.
Wybudowany, został wybudowany przez nas.
Czekaj.
Przepraszam, bo się do tego...
Jedźcie mostem, a ja szybko lecę do mojego tego, do mojego domu.
Chodźcie, jedziemy mostem, jedziemy mostem.
Dobra. Jedź tym mostem.
Ja się panowie muszę...
Mostem będzie bezpieczniej.
Jak, jak panowie będziemy jechać, to ja mogę się przespać, szefie, bo w ogóle nie spałem.
Będziemy jechać około dwóch, trzech godzin.
Tak.
Ja się muszę, ja się muszę przespać.
O Boże. Co jest?
Szybko, szybko, szybko.
Uciekaj.
Spokojnie, samochód może jechać z dwieście kilometrów na godzinę. To jest akurat droga ekspresowa. Tak rząd postanowił.
Dobra.
Co tu się dzieje? Czekaj chwilę.
Co jest?
Nie zaznaczam sobie tylko domu Raxona.
Mhm.
Po sześciu latach nie pamiętam, gdzie on mieszka. On coś pikało, co jest?
Jakby C cztery.
Mhm.
Co jest?
O to właśnie chodzi, co się dzieje w mieście. Wybuchy. Wygląda jakiś N L.
O Boże, czy ojciec mi znowu szaleje, tak?
O, o, co się dzieje?
Mój ojciec znowu szaleje.
Wybuchy mnie obudziły, ale już trochę spałem przynajmniej.
Ja pie...
O cholera. Szybko. I ten most jest opłacany teraz. Tyle lat tego wszystkiego projektu.
No.
Idzie, ja już jestem w domu.
Mamy dwa kilometry.
Dojeżdżamy do doków. Jesteśmy przy dokach.
O, znowu zasnąłem. Okej, ale jak coś, to ta wioska już jest skończona, ale niestety mamy jeszcze inne rzeczy do roboty.
Może prześpimy się u Roxa.
Ja jeszcze na chwilę. Ja jeszcze na chwilę.
Będzie najbezpieczniej.
Najlepiej będzie. Najlepiej będzie, najbezpieczniej.
Za po tych urodzinach jego pójdziemy sprawdzić, co się dzieje w tym kraju. No, raczej nasz, nasi ludzie sobie poradzą z tym.
No mam nadzieję.
Szefie, będzie można w ogóle wziąć niedługo jakiś urlop?
No niedługo możesz.
Mam?
Ha?
Można będzie niedługo wziąć jakiś urlop.
Mm, ja raczej... Ja raczej się nie wybieram na urlopy.
Ja bym mógł na przykład, bo ja mam też tą rodzinę w Liberty City.
Mhm.
Ja tutaj już ja załatwię jakiś transport.
To witam panowie, poznajcie moją e, kolekcję samochodów
Wracasz na wyspę? Mam wracać na wyspę?
Siema.
No.
takich czarnych. Trochę się pozmieniało w moim
Wracać na wyspę?
Kurde, Lukas.
garażu, ale jest git.
Co jest?
Zastanawiam się, czy nie zamówić kilka diabolusów. Znaczy miliony.
Szefie, ja wracam na wyspę.
I jeszcze trzecie auto, jeszcze trzecie auto to jest y, w naprawie w Teskeczowce.
Dobrze, no to wracaj. Dobra.
To akurat zostawiłem. No i kurwa został.
O ja pierdzielę. Co ty robisz, Zak?
Rozciągam się. Czekaj, bo ten... On mi przesłał na jakby notatniki, to będę miała tak.
Mm.
Możliwe. Nie jest określone.
Cześć, Ewa.
Hej.
Zmieniłaś się trochę, wiesz?
Wiem i znowu chcieli mnie porwać.
Znowu?
No.
Ta. Ale zdążyłam uciec, więc no.
O, Q N L już działa na porywanie.
Ja pierdzielę.
Zaraz się zdzielę. To jest, motor mi się nie zgasił?
Nie wiem.